Ile na pół?
Ile do flaszki wchodzi setek?
Cztery. Cztery.
Cztery setki.
Cztery setki.
Na
Na pół litra.
Na pół litra.
wódki.
Nie, ja wiem. Co?
Wody, wódki.
No do wódki.
No to, to, to wtedy nie jest zero przecinek pięć, tylko zero przecinek cztery jest.
Wtedy jest zero cztery.
Czekaj, setka to jest setka. Yy, yy, setka ćwiartka.
Bo myśl dobrze.
Ćwiartka to jest pół butelki i wódki. Yy, później drugie, no to dobrze, to cztery setki do flaszki.
No to kurwa flaszka ma zero i pół. zero przecinek pięć litra, tak?
Pół litra, tak.
No.
No to ile setek wchodzi na pół litra?
Cztery.
No to to masz zero przecinek czterysta, a nie zero przecinek pięć pół. Masz pół litra, zero chuj.
A na litr wódki, a na litr wódki ile wchodzi flaszek?
O. Yy, na litr wódki to wchodzi dwie flaszki.
No. No. I na litr wódki ile wchodzi setek?
Yy, na litr wódki ile setek wchodzi? Cztery, yy, osiem. Chuj wie, musiałbym zmierzyć to kurwa specjalnie. Ja to zmierzę sobie. Bo nie wiem.
Ale, ale, wypijasz jedną setkę, patrz, wypijasz drugą setkę, wypijasz trzecią setkę, wypijasz czwartą setkę i wypijasz piątą setkę. Ile to jest? Pół litra.
No, to wchodzi tam pięć sztuk takich? <laughs> Ja chyba, może tak, nie wiem. Bak, setka to setka, ale...
Policz sobie na palcach sam, ale policz sobie na palcach. Setka, jeden palec to jest setka.
Nie wiem, muszę zmierzyć sobie w domu. Może